Dzień dobry moi drodzy, Artur z tej strony. Witam Was serdecznie na kanale Zaczyk Jewellery. Piątek. Dziś mamy piątek, dzień spotkań. I tak się złożyło, że mam przyjemność bądź nieprzyjemność być sam w firmie. Edyta dzisiaj rozłożyła choroba, która w sumie to targa nas od pewnego czasu. Przyszła kolej na nią, dlatego dzisiaj ja reprezentuję naszą markę i w związku z tym, że jest piątek, a piątek to dzień spotkań, to będę miał okazję poprowadzić spotkanie osobiście. Nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, bo nie jest to aż tak skomplikowane. Jednakże na co dzień zajmuję się w tej firmie zupełnie innymi rzeczami. I tak jak o prezentację produktu czy o całą formułę spotkania nie mam absolutnie żadnych obaw, tak sprawy formalne, księgowe, ofertowe to już jest czarna magia. W tym specjalistką jest Edyta i zobaczymy, jak mi to pójdzie. Jednakże jestem przekonany, że spotkanie przejdzie tak jak powinno, będzie fantastycznie i miło jak zawsze. Również szczęście w nieszczęściu jest takie, że dzisiaj umówiła się z nami tylko jedna para. I oczywiście cieszymy się, kiedy nasz terminal jest wypełniony po brzegi, a wręcz zazwyczaj brakuje miejsc. Natomiast tak jak w tym obecnym momencie sezon ślubny już się zakończył, to po pierwsze. Po drugie, za oknem leży dość gruba, aktualnie zmrożona warstwa śniegu i zwykle w takich sytuacjach widzimy, że zainteresowanie spotkaniami jest zdecydowanie mniejsze. Jak wiadomo, do naszej siedziby przyjeżdżacie z bardzo daleka i przyjeżdżacie często 200, 300, 400, 500 km w jedną stronę licząc. I jeśli macie przyjechać taki kawał drogi na spotkanie, które trwa godzinkę i jeszcze potem wrócić, a warunki na drodze mogą być niepewne, może być różnie, może być miło, niesympatycznie, sympatycznie, rewelacyjnie, albo po prostu korki, śnieżyca, śliska droga, to faktycznie może lepiej sobie odpuścić w takim terminie, jeśli jesteście z daleka i przyjechać w jakichś bardziej sprzyjających okolicznościach. I z pewnością między innymi dlatego dzisiaj jest tylko jedno spotkanie, ale dla mnie to może lepiej, ponieważ będę miał więcej czasu, żeby na spokojnie podejść do tematu i nie popełnić żadnego błędu w sprawach formalnych.
Salon już jest po części przygotowany. Zawsze w piątek przed spotkaniami wszystko przygotowujemy, zerujemy, sprzątamy i ogarniamy tak, żebyście czuli się u nas komfortowo. Dlatego zacząłem od odśnieżenia chodnika przed naszymi drzwiami i miejsca parkingowego, tak że para, która do nas przyjedzie, ma gdzie zaparkować samochód, bezpiecznie sobie do nas wejdzie i rozpoczniemy rozmowę o naszych obrączkach. Czekam teraz jeszcze, bo jest troszkę czasu do spotkania, więc czekam teraz na kontakt z przedstawicielem Google'a, ponieważ mam na dzisiaj zaplanowaną rozmowę o kampaniach reklamowych. Jak tą rozmowę odbędę, to posprzątam resztę, przygotuję showroom do przyjazdu klientów i rozpoczniemy spotkanie. Po spotkaniu mam zaplanowane wykonanie chyba 7 obrączek próbnych dla dwóch par. Jedna para zamówiła sobie klasyczny komplet próbnych obrączek, natomiast inna para 5 różnych próbnych obrączek w różnych konfiguracjach, do czego również zachęcam, ponieważ jest to rewelacyjny sposób, żeby upewnić się, jaki rozmiar, jaka szerokość czy profilowanie jest dla Was idealne. Natomiast więcej o tym powiedziałem już w już nagranym odcinku, do którego Was odsyłam i zachęcam do obejrzenia. Tam dowiecie się wszystkich szczegółów na temat próbnych obrączek. Dzisiaj właśnie taki dzień będzie luźny, może nie do końca zaplanowany, ale jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda taki właśnie dzień w naszej firmie, to zapraszam serdecznie do oglądania. Ja zabieram się za krótką pracę na komputerze, odbywam rozmowę z przedstawicielem Google'a, a później po spotkaniu widzimy się już w takiej klasycznej, produkcyjnej pracy w pracowni. Przyszedł czas, żeby już finalnie przygotować wszystko w salonie. Dlatego światełka trzeba pozapalać w gablotach, odkurzyć ostatnie fragmenty, których nie zdążyłem jeszcze ogarnąć. I za chwilkę przyjedzie para.
No i zaskoczyli mnie, bo chyba są wcześniej. Tak to czasami bywa. Już po spotkaniu i myślę, że przeszło to wszystko jakoś płynnie, sympatycznie. Klienci byli zaopiekowani, a ja chyba ogarnąłem wszystkie formalności i szczegóły tak, jak powinny być zrobione. Oczywiście za wsparciem Edyty, która siedziała w domu, była na WhatsAppie i podpowiedziała mi jakieś tam w jakichś kwestiach. W każdym razie takie chwile, kiedy wychodzę z pracowni i kiedy mogę obsłużyć klientów osobiście, są fantastyczne. I chyba na tym to polega, prowadząc firmę, że czasami trzeba stanąć po drugiej stronie i przypomnieć sobie, jak to jest. Ja kiedyś sam obsługiwałem klientów, kiedy mieliśmy salon w Poznaniu czy we Wrześni. Była to dla mnie norma. Raz w tygodniu był dzień, kiedy po prostu siedziałem w salonie i przyjmowałem Was. Teraz jest zupełnie inaczej, bo skupiłem się wyłącznie na pracowni, gdzie Edyta obsługuje wszystkie spotkania. No ale raz na jakiś czas jest to zdrowe, żeby zobaczyć po drugiej stronie, żeby ewentualnie coś zmienić, doradzić, żeby mieć nad tym i kontrolę, i wiedzę, i rozumieć ten cały proces. Dzięki temu ja też swoją pracę, która teoretycznie nie jest związana z tym przyjęciem zamówienia, ale jednak mogę ją lepiej wykonywać, bo znam kompleksowo wszystko to, co się dzieje w naszej firmie. I jeszcze jedna rzecz, taka myśl mnie naszła właśnie podczas tego spotkania, jacy fantastyczni ludzie nas odwiedzają. To jest chyba, nie wiem w sumie czego zasługa, czy wszyscy są fantastyczni, czy nasze obrączki takich fajnych ludzi ściągają. Zazwyczaj, kiedy tutaj przyjeżdżacie, to spotkania są bardzo miłe, bardzo fantastyczne, a niejednokrotnie można sobie porozmawiać też o różnych innych rzeczach i mam nadzieję, że i wy, i my czujemy się wtedy bardzo swobodnie. Szczególnie, że tak naszą firmę i markę kreujemy. Jesteśmy w niestandardowym miejscu, w domu przerobionym na firmę, w ogrodzie, przy lesie, gdzie często się śmiejecie, że jadąc do nas asfalt się kończy, świat się kończy i zastanawiacie się, czy na pewno jesteście w dobrym miejscu. Do tego otwieramy Wam drzwi, zwykle ubrani też nieszablonowo, też inaczej niż można to zobaczyć w takich standardowych sklepach jubilerskich, w sieciach handlowych. Tak, żeby wygenerować tą atmosferę, która jest naturalna. To, że sprzedajemy obrączki, nie oznacza, że musimy być sztywni i nakładać też na Was jakąś dziwną presję. Ma być miło, profesjonalnie, uczciwie I chyba dzisiaj się udało. W szczególności, że dzisiejsi klienci, za którym serdecznie dziękuję, też wygenerowali taką atmosferę i chyba szybko zrozumieli. Ja zresztą sam to powiedziałem na wstępie, ale oni też odczuli, że jestem wsadzony w jakby sytuację niestandardową, że jestem lekko poza swoją strefą komfortu i pomogli mi w tym, żeby wyjść z twarzą z tej sytuacji. A dodatkowo pani, która dziś do nas przyjechała, zaskoczyła mnie swoim przygotowaniem. Ona wiedziała prawie wszystko. Przejrzała naszą stronę, znała nazwy kamieni, znała zasady użytkowania, znała profilowania, materiały, wszystko. Generalnie rewelacyjna rozmowa i to jest mega przyjemność, bo przyjechali do nas klienci, którzy byli już świadomi. Świadomi, co wybierają i wszystko, przed czym ich ostrzegałem, o czym ich informowałem, było dla nich już jasne. Oczywiście powiedziałem też swoje regułki, powiedziałem wszystko, co powinni wiedzieć. Jednakże od razu z uśmiechem odbierali to wszystko. Ja widziałem, że dobrze są poinformowani, czyli wiedzieli, po co przyjeżdżają, wiedzieli, na jakie obrączki się decydują i z czym to się wiąże. Bo oczywiście, że wybór naszych obrączek wiąże się z pewnymi sprawami i trzeba być tego świadomym. Więc jeżeli zamierzacie wybrać obrączki z naszej pracowni, to zachęcam Was, przejrzyjcie naszą stronę, przejrzyjcie sobie zasady użytkowania, wszystkie informacje o doborze obrączek, o doborze rozmiaru, szerokości profilowania. Dzięki temu będziecie pewni, że takie obrączki są dla Was idealne. A jeżeli, bo przede wszystkim my dużo w tą stronę energii wkładamy, żeby tam było jak najwięcej informacji i też dlatego nagrywam takie filmy, żeby Was uświadomić pewnych rzeczy. Ale jeżeli okaże się, że przeczytacie taką stronę, że wyczytacie jakąś opinię na nasz temat, albo że ktoś Wam coś powie i po czym stwierdzicie, że takie obrączki nie są dla Was idealne, to nic straconego, bo pamiętajcie, że oprócz obrączek inkrustowanych, w których się specjalizujemy, mamy też inne kolekcje obrączek, takich jak Hammer, czyli złoto fakturowane, jak Titanium Aviation, czyli tytan lotniczy fakturowany, jak Unlimited, czyli znowuż obrączki w pełni z metali, z naniesioną grafiką na ich powierzchnię. Mamy też mnóstwo obrączek klasycznych, klasycznych zdobionych, klasycznych z kamieniami. Dlatego znajdziecie w naszej ofercie bardzo różne opcje. A to sprawia, moi drodzy, że nasza oferta jest kompleksowa i że możecie znaleźć tutaj pełen wachlarz możliwości i każdy znajdzie coś dla siebie. Nie ograniczamy się tylko do jednego typu obrączek, tylko do przeróżnych możliwości. I zachęcam Was, żebyście przejrzeli nasze karty z kolekcjami i na pewno wpadnie Wam coś w oko, a jeżeli nie, to to dla Was stworzymy. A jeżeli widzicie coś, co jest interesujące, ale nie idealne, to dla Was przerobimy. I każdy z Was ze spotkania z nami może wyjść z obrączką wymarzoną i idealną, ponieważ tworzymy wszystko od podstaw i spotkania są realizowane w taki sposób, żeby Wam to uświadomić i żebyście mogli swobodnie sobie zaprojektować obrączki. Co prawda u nas to się dzieje w sposób wirtualny i wykorzystujemy dużo wyobraźni, ponieważ przez specyfikę i mnogość opcji nie wykonujemy tutaj dla Was projektów. Nie działamy na tablecie, na komputerze, tylko wszystko sobie tworzymy na podstawie różnych opcji łączenia, pokazywania i opowiadania, co moim zdaniem ma ogromną wartość. Ale oczywiście nie dla wszystkich, bo wiadomo, że niektórzy lubią, jak stworzony jest projekt obrączek. I czasami o to pytacie, czy tworzycie projekty obrączek, ponieważ firma XYZ ma konfigurator i od razu nam pokaże, jak takie obrączki będą wyglądać. No więc odpowiadam nie, my takich rzeczy nie robimy i jestem daleki od takich rozwiązań, ponieważ tutaj tworzymy wszystko rzemieślniczo i nawet gdyby okazało się, że jestem w stanie Wam rozrysować, zaprojektować, wyrenderować jakiś projekt obrączek, a potem zabieram się za nie w pracowni i wykonuję je dłońmi za pomocą prostych narzędzi w sposób rzemieślniczy, to ja i tak nie odtworzę tej obrączki jeden do jednego. I to jest cała magia, ponieważ nasze obrączki są... No, każda obrączka jest inna. Mogę wykonać na przykład obrączkę z tytanu lotniczego z fakturowaniem jakimś tam, które oferujemy na naszej stronie, już nieważne jakim, ale zrobić 10 takich obrączek i każda z nich będzie inna. Każda się będzie charakteryzowała czymś innym. Jedna będzie miała zdobienia troszkę głębsze, inna troszkę płytsze. Jedna będzie bardziej satynowa, inna mniej. Ale mam wrażenie, że o to w tym chodzi. Każdy wtedy nosi obrączkę indywidualną. I oczywiście, że może być tak, że nie trafimy w punkt, bo ja wykonam obrączkę o troszkę mniej satynowym wyglądzie, a ty akurat chciałeś bądź chciałaś o trochę mocniejszej satynie. No i co? No i problem. Tylko musimy tutaj lekko oczy przymrużyć, otworzyć głowy, umysły i właśnie po to jest zaznajomienie się z tym, jaką my pracownią jesteśmy przed przyjazdem do nas, żebyście wiedzieli, że takie różnice mogą wystąpić i że my się tym szczycimy. Jesteśmy dumni, że nie robimy obrączek z szablonu.
Tylko indywidualnie je wykonujemy dla Was. A Wy, nosząc tą biżuterię, macie pewność, że nikt poza Wami nie ma dokładnie takiej samej obrączki. A teraz przerwa w pracy. Muszę jechać po córę do szkoły, a kiedy ją przywiozę do domu, to wracam do pracy, ponieważ muszę wykonać obrączki próbne, które dziś muszą opuścić naszą pracownię, bo taka jest umowa z klientami. Dlatego czym prędzej, żeby nie pracować dziś do późna. I tak by się wydawało, że te obrączki próbne to taka prosta sprawa, a trochę czasochłonne jednak jest, szczególnie kiedy zamawiacie większą ilość pod każde zamówienie, tak jak tym razem 5 obrączek, żeby upewnić się, która jest najlepsza dla Was. Jak najbardziej jest to słuszna koncepcja i popieram takie rozwiązanie, ponieważ to naprawdę jest najlepszy sposób, żeby dobrać obrączkę idealną dla siebie, ale niestety trzeba trochę przy tym posiedzieć i wykończyć ją tak, jakbym robił to z obrączką docelową. Najważniejsze tu jest rozmiar, szerokość i profilowanie, żeby było zgodne z obrączkami, które finalnie będziecie zamawiać. Dlatego po tym, jak taka obrączka opuści naszą maszynę CNC, trafia tutaj, a tu już ręcznie ją wykańczam. Najpierw jest szlifowana gruboziarnistym papierem, potem papierkiem schodzę coraz niżej, żeby uzyskać już praktycznie gładką powierzchnię. A na koniec finalnie poleruję obrączkę tak, żeby tak naprawdę imitowała obrączkę złotą. Myślę, że gdybym położył taką obrączkę próbną z mosiądzu koło obrączki złotej i obie by były wypolerowane, to nie odróżnilibyście, która to mosiądz, a która to złoto.
Teraz sami możecie zobaczyć, ile procesów wymaga wyszlifowanie i wypolerowanie takiej jednej obrączki. Tak naprawdę tu mamy 4 stanowiska, tutaj jest piąte, na końcu jeszcze myjka, która wyczyści nam dokładnie tą obrączkę. Przedtem jest toczenie takiej obrączki, więc finalnie można powiedzieć, że 7 grawerowania, kiedy obrączka jest już finalnie wykończona, wypolerowana. Jeszcze grawerujemy ją od środka, oznaczając dokładnie, jaki to jest rozmiar, szerokość i profilowanie. Dlatego 8 stanowisk. 8 stanowisk wymaga taka obrączka próbna, żeby doprowadzić ją do naprawdę fajnego stanu, tak żebyśmy nawet tak prostych obrączek jak obrączki próbne nie musieli się wstydzić. Dokładamy najwyższych starań do każdego procesu, począwszy od obrączek próbnych, a już w szczególności jeśli chodzi o Wasze obrączki docelowe. I trzecia z 5 gotowa. Jeszcze dwie. To może zabawne, ale wiecie, ile razy dziennie myję się ręce, pracując w takim miejscu? Czego się chwycimy, jaki proces wykonujemy, to łapsko upaprane. A po chwili musimy zabrać się za coś zupełnie innego, gdzie ręce są wymagane czyste i to sterylnie. Bo jakieś sprawy chemiczne, jakieś rzeczy, które nie znoszą brudu. I potem znowu kontynuujemy pracę. Brudzimy sobie ręce i tak w kółko. Kiedyś nie miałem pracowni tak wyposażonej. Korzystałem z takiej klasycznej łazienki gdzieś tam w budynku lub jeszcze wcześniej, jak miałem pracownię w domu, no to co chwilę było opuszczanie pracowni, która znajdowała się w garażu, i korzystanie z umywalki w toalecie. I od kiedy mam w pracowni umywalkę przystosowaną na takie potrzeby, stworzoną specjalnie, przemyślaną tak, żebym mógł łatwo robić wszystkie czynności, które się wykonuje w pracowni za pomocą wody, to po prostu luksus. Taka najprostsza rzecz, a usprawniła niesamowicie część procesów i zaoszczędziła mnóstwo czasu.
I to może nie jest jakaś ambitna pogadanka, bo opowiadam Wam o umywalce. Ale jak się rozwija firmę od zera, od takiego absolutnego zera, gdzie nie ma nic, i nagle pojawia się umywalka w pracowni przystosowanej, przygotowanej, gdzie nie trzeba nic zwijać, przestawiać, wszystko jest poustawione przepięknie, no to nachodzą takie myśli i radość, że coś się udało ogarnąć, osiągnąć i że w końcu po wielu, wielu latach nasze miejsce pracy wygląda tak, jakbyśmy chcieli. A myślę, że każdy z Was zgodzi się z takim stwierdzeniem. Zresztą jest taka chyba zasada, że jak mamy na przykład stanowisko komputerowe, jeżeli na tym stanowisku pracy mamy bałagan, jest jakiś brudny kubek od kawy z wczoraj, mnóstwo papierów nieaktualnych, wszystko porozrzucane, to nasza praca też nie jest taka efektywna, też nie jest taka fajna, nie czujemy się tam dobrze. A kiedy posprzątamy, na przykład przed wyjściem z pracy i biurko lśni, jest odkurzone i nie ma brudnego kubka, jest wszystko fajnie poukładane i rano przychodzimy i siadamy do tego biurka, to cały dzień jest zupełnie inaczej ustawiony. I tutaj jest tak samo, odkąd pracownia jest taka, a nie inna, to ja tutaj wchodzę i czuję taką pozytywną energię, aż chce się tworzyć, aż chce się pracować i wszystko jest przyjemniej. I ta praca przestaje być taką do końca pracą. To jest cząstka pasji, jest cząstka radości. Więc dbajmy o swoje miejsce pracy, gdziekolwiek pracujecie. Czy to jest pracownia, czy to jest biurko, czy to jest jakieś pomieszczenie, budynek, czy samochód, bo jesteście kierowcą. Porządek sprawia, że nasza praca jest lepsza, efektywniejsza, milsza i sympatyczniejsza. Przyszedł czas grawerowania. To jest ostatni etap tworzenia próbnych obrączek. Każdą obrączkę oznaczamy, tak żebyście mieli pewność, którą mierzycie, jaką macie w pudełeczku, co macie na palcu. Po pakowaniu obrączek jeszcze trzeba je spakować, nadać przesyłkę i zawieźć do paczkomatu. I zgodnie z umową obrączki miały dzisiaj od nas wyjść i wyjdą. Niestety wieczorem, więc pewnie kurier dopiero jutro je odbierze z paczkomatu, ale tak czy inaczej w poniedziałek będą u klientów. Godzina 18, koniec dnia pracy. Ja dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny film. Do zobaczenia.